Jesteśmy wyjątkowymi ludźmi, słyszymy, co szepczą ściany. Mówią nam, co jest dla nich najlepsze, tak, aby one mogły zapewnić to, co jest najlepsze dla nas, czyli zdrowy dom, którego wszyscy pragniemy. Nazywają nas Wall Whisperers. Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Ci o tym, jak izolacja cieplna zapewnia komfortowe warunki życia w domu. Wysokiej jakości izolacja ma duży wpływ na temperaturę w pomieszczeniach wewnątrz budynku. Dzięki niej podczas lata panuje w domu przyjemny chłód, a w zimie jest cudownie ciepło. Pomiary wykazują, że podczas mroźnych zim różnica między temperaturą murów a temperaturą w pomieszczeniach w nieizolowanych domach może wynosić 4 stopnie Celsjusza lub nawet więcej. Tymczasem w domach izolowanych różnica ta wynosi tylko 2 stopnie. Oznacza to, że budynki izolowane gwarantują wyższy poziom komfortu, a w miesiącach letnich znacznie ograniczają przegrzewanie się pomieszczeń. Systemy ociepleń Baumit zostały stworzone, aby chronić Twój dom i jego mieszkańców oraz zapewnić idealną temperaturę we wnętrzach przez 12 miesięcy w roku. Ponadto znacznie obniżają koszty energii i emisję CO2 w ciągu całego okresu użytkowania. Skąd my to wszystko wiemy? W Parku Badawczym Viva zbieramy, mierzymy i analizujemy dane. Następnie słuchamy, co mówią nam ściany. Gdyby ściany mogły mówić, poleciłyby Baumit. Baumit. Twój dom, Twoje ściany, Twoje zdrowie.